Nadszedł czas na super zimny Atgard. Część pierwsza, czyli ta najłatwiejsza. Zobaczymy, co mogę kupić dla mojego super rycerza. Round Shield. Hmm. Wygląda beznadziejnie, dlatego to biorę. Walcz z coraz potężniejszymi przeciwnikami, muszę ich wszystkich zabijać. Naprawdę świetnie to ten, mieli pomysł na zrobienie takich sekretów. Mnie to się osobiście podoba. Tylko szkoda, że nie zrobili, że nawet ten rycerz nie może tak jakoś czarować, jak na przykład ten w Knights of the Temple, że może się sam leczyć tamten templariusz, że może zarzucać te wielkie, globalne jakieś ten masakra, to taki zielony się robi świat. Czy coś tam. To jest, on tam po prostu chyba, jak to się nazywa, robił ten nie roztopienie re tego reaktora jądrowego, o czym ja myślę. Chodziło mi bardziej o to, że... Kurde, bo jeszcze mnie rozwali gnój. No, trzeba ich okrążać, spryciarze. Już nie są tacy głupi jak kiedyś. No ale cóż, nie są nadal wystarczająco silni. Żebym tylko jeszcze nie zapeszył. Jeden, dwa. Rozkurwiony gościu. No i tak właśnie zrobiliśmy pierwsze wezwanie super zimnego Atgardu. Teraz będziemy mieli poziom średni. Czyli będzie super chłodny Atgard. No dobra, co tutaj można by jakoś sobie dowalić? Tu nie. Picia też sobie nie damy. Aby mi się przydało picie. Dobra, jedziemy. Lol, przez chwilę widziałem, jak mugały wychodziły. <laughs> Niezłe. Jeden. Drugi. Spadaj, mały zjebku. Ale oni są prości. Jeśli to już jest końcówka, naprawdę są żałośni. Zero jakichkolwiek, kurwa, umiejętności walki. No ja was proszę, kuszą pokonam wasz rycerz. To już jest śmieszne. O, w banie dostał i przeżył. Mocny. Skończymy go normalnie, nie? Patrzcie. Jeb. No to teraz czas na po prostu arktyczny Atgard, czyli na poziomie najtrudniejszym, podobno. Nie mam, nie mam już chyba w co naprawdę zainwestować. Skoro mam tarczę, mam... No, mogę sobie w picie zainwestować. Bo w picie zawsze warto. No, idealnie. Dwa picia, jakby coś się stało. I jedziemy! No dobra, zaraz zobaczymy, jakie z was koksy. No, dobra, to był jeden. Ale mi dobrze idzie z tymi kombosami, jasny gwint.
Cała tarcza będzie pokryta w strzałach, ale gówno mnie to obchodzi. Wszystko robię dla sukcesu. To robię dla was, moi kochani widzowie. Widzicie, jaki jestem dla was kochany i oddany? Wiem, że wy kochacie oglądać takie enklawy. No i co? I co? Ło cholera, ło cholera, nie, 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 czekajcie, czekajcie. Dobra, teraz muszę ją jak najszybciej sprzątnąć. Dobra, załatwiłem ją. To już pół biedy, teraz tylko zostały dwie. Kurde. Sprzątnie mnie, sprzątnie mnie na pewno, dobra. Ważne, że co najmniej jedna przeszła w tryb walki wręcz. Teraz już zostanie przeze mnie pokonana. Dobra. Teraz tą. Jeden, dwa, trzy. Spadaj, gościówko. Nie lubię cię. I tak przeszliśmy bezbłędnie. Super zimny Atgard. Pochwalę się i zrobię tak. Ja, pięknie, kurwa. Tak to się robi. Tak to się robi w Polsce. W następnym odcinku pokażę wam rozdzielone miasto. No to do usłyszenia.